TNT. TNT. Wszystko wybucha. Nic nie ma tutaj. Tylko TNT, ogromna ilość tego tutaj. Lasy wypalą się. Jadę się siwo. Tu jeszcze wszystko wybucha. O tak. Tak, tak, tak. Wszystko już wybuchło. Wybuchło. Nie ma już niczego tutaj, tylko jakieś lasy. Podpalimy je. I jeszcze TNT damy tam, to będzie ekstra. TNT to jest najlepsza z S. TNT, nikt tego nie zaprzeczy. TNT, TNT i wszystko tutaj wybucha. TNT, TNT, ta piosenka do TNT dziś. Dobrze, dobrze, TNT dzisiaj wybucha tu. Nie ma niczego, co by się trwało tu. TNT, TNT, wszystko wybucha. TNT, TNT, wszystko tutaj wybuchnie. TNT, TNT, jestem ja tego królem. TNT, TNT. Fajerwerki, fajerwerki. Fajerwerki z tego są, bo to TNT. Owce straszne nie pasują, więc TNT się ich pozbędzie. TNT, TNT, nawet się sojusz, lecz nie ma tutaj nigdy sojuszu. O nie. Po prostu zginęła, po prostu zginęła i nawet bez sojuszu, nawet bez sojuszu, sojuszu. Dobrze, wysadzamy całe lasy. Dobrze, nie ma pustyni, ale idziemy na nią dziś. Wysadzamy dziś wszystkie kaktusy. To się nam przyda, może święcenie ziemi się nam tutaj zrobi. Dobrze, wysadzamy wszystkie tutaj kaktusy. Na pustyni lepsza jest zabawa tutaj. Wszystko rozpalamy i wszystko spalamy. Wszystko jej. Nie ma szans, nie ma szans. Wszystko nie. Nie. Nie, nie, nie. Ale nawet zrobię totem Herobrine, czy tam Herobrine'a, to on wybuchnie. O tak o. Będę na tym siedział sobie. Ja wybuchnę. TNT, TNT, ale to jest zabawa. TNT, TNT, ale to jest zabawa. TNT, TNT, nawet drzewo wybucha. TNT, TNT i nam wszystko wybucha. TNT, bo to TNT. Nikt nie powie nie, gdy wybuchnie cały dom, to powiem, nie mogę z tym TNT. TNT już się sami denerwuje. TNT, TNT.
Herobrine'a pokonuje. TNT, TNT, ma tutaj to Herobrine. Herobrine wybucha, bo to TNT, bo to TNT. TNT wszystko wybuchnie, bo to ekstra tutaj jest. Nawet ślinę mam cukrową. Cukier nie wiem chyba, ej. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze. I wszystko tutaj wybucha. TNT, TNT i to wszystko wybuchnie. TNT, TNT, całe tutaj wybuchnie. TNT, TNT, tutaj też TNT. TNT, TNT. Zombie nie przetrwa, nawet maluszek. Ojej, ojej, drzwi się otwierają, nosi TNT. Nic z tym nie zrobisz, po prostu umrzesz. Ej, ej, ej. Mamy TNT i już nic z tym nie zrobisz. TNT, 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 TNT.